Końcówka marca, ładna pogoda, ciepło, czas się brać za robotę. W tym miejscu, gdzie są wykarczowane krzewy, kwiaty, będzie piwnica. Muszę wkopać około metra w dół, reszta będzie nasypana na wierzchu. Budynki sąsiedzkie zabezpieczone przed wilgocią, żeby nic im się nie stało. Dojście do piwnicy będzie zrobione chodnikiem. Tu będzie, gdzie są winogrona, będzie ładna pergola. Ładny chodnik będzie położony wzdłuż całej ściany. Również chodnikiem będzie wyłożona ścieżka do tej tutaj wędzarni, która jest widoczna na innych filmikach. Tu w mojej altance, której prawie nie używam, wymienię podłogę. Środek zostanie drewniany, ale naokoło będzie ładna opaska zrobiona z polbruku. Jednak te klocki 10 lat nie wytrzymały i trzeba będzie wymienić. Kawałeczek dalej jest również znana z filmików, znany taras. 2 lata temu pierwszy raz pobawiłem się w szczepienie drzewek. Przyjęła mi się jedna gałązka. W tamtym roku więcej poszczepiłem i za chwilę pokażę, jakie mam efekty. To jest pierwsza zaszczepiona gałązka przez okulizację 2 lata temu. Jak mi się udało, to nabrałem chęci. W zeszłym roku zaszczepiłem. Tam troszeczkę inaczej ustawię się, żeby lepiej było widać. O, tutaj widać ładnie miejsce wzrostu. Kolejna gałązka. I tu jest jeszcze jedna. Ta jabłonka jest odrost ze starej jabłonki. Nie owocowała, dlatego jest bardzo dobrą podkładką. A to druga jabłoneczka zaszczepiona. W całości wszystkie gałązki są zaszczepione. Tu miałem kupioną nową jabłonkę, ale jabłka były niesmaczne, gniły na drzewie. Zaszczepiłem na nie papierówkę. I tutaj widać właśnie zrośnięte. Tutaj jest następna. To jest kolejny. I najładniej, najgrubsza gałązka.
Na tym drzewku ta gałązka, to jest przez okulizację było szczepienie, miała około 2,5 metra. Zimą była przycięta i pozostała część zostanie wykorzystana do szczepienia, żeby całe drzewko zmienić na tą odmianę, którą chcę. I tu jest druga gałązka, również to było przez okulizację. Te dwa pędy są zaszczepione, przycięte. I cała ta jabłonka będzie przerobiona na tą odmianę właśnie, którą przywiozłem od znajomych, która bardzo mi smakowała. I ostatnie drzewko to jest również szczepienie przez okulizację. Ładnie gałąź urosła. I tu następne. Dość grubo ładne. Te dwie ostatnie jabłonki zakupiłem jako złota reneta, szara reneta, ale zupełnie jakaś odmiana taka mało smaczna, nie wiadomo co to jest. I teraz będą prawdziwe renety z sadów od znajomych, które są pewne. Także mam nadzieję, że będę miał za kilka lat smaczne jabłka. Dziękuję za uwagę.